Skończyłem oglądać drugi sezon serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt i niestety z bólem serca muszę powiedzieć, że postać Anieli i Macieja to są dwie najgorsze postacie z całego serialu. I już tłumaczę, bo absolutnie nie chodzi mi tutaj o poziom gry aktorskiej, czy że nie podoba mi się ich ten wątek miłosny, który troszeczkę jednak za mocno się ciągnie w tym drugim sezonie. Natomiast rozchodzi mi się o wyraz tych postaci. I żeby tutaj zobrazować, o co mi chodzi, przywołam takie uniwersa jak Władca Pierścieni czy Harry Potter. Dlaczego ludzie pokochali te historie? Dlaczego tak mocno utożsamiają się z tymi bohaterami? Bo tam nikt nie udaje. Tam wszyscy są autentyczni. Tam wszyscy wierzą w stu procentach w to, co ich otacza, w to, gdzie są i tak dalej. I rozumiem aspekt twórców, którzy chcieli tutaj w tysiąc sześćset siedemdziesiątym pokazać, że te postacie w pewien sposób wiedzą, że są obserwowane. Wiedzą, że od czasu do czasu ich głos jest używany jako narrator do widza i ten widz takowo wręcz spotyka się jak w The Office z ich spojrzeniem, kiedy główny bohater oprowadza, powiedzmy tam po tej wsi czy tym folwarku, już nie pamiętam, ale oni w pewien sposób są bardzo w tym autentyczni. Tacy jakby byli wręcz tam od dzieciaka, tak to ujmę. A postać Anieli i Macieja to są dwie postacie, które za mocno przełamują te granice czwartej ściany w moim odczuciu, które wręcz wymuszają na widzu, jak w tym The Office, kiedy pojawia się jakiś żart, jedno z drugim robi w stylu jak Jim, czy coś ten deseń. Oczywiście nie aż tak ostentacyjnie, ale idzie to wręcz wyczuć, że ta postać wie, że jest w tym serialu. Reszta nie. Reszta gra w stu procentach i nie chodzi mi tu o poziom gry aktorskiej, tylko o całokształt właśnie tych postaci, które zostały tam wykreowane. Nie wiem, po co jest ten zabieg, bo moim zdaniem on strasznie psuje imersję całej produkcji. Po prostu te dwie postacie psują motyw wczuwania się w ten świat, w ten świat parodii, ośmieszania tej polskiej szlachty i tak dalej. Opinie można mieć różne do poziomu humoru. Nie chodzi mi tutaj o to, czy komuś się to podoba, czy nie. Tylko całokształt po prostu tych dwóch postaci psuje całą immersję i nagle wyciąga widza. Aha, oglądasz jednak parodię, zobacz. Postać, która tam gra, wręcz śmieje się z tego, co się dzieje dookoła. Ja w pierwszym sezonie, jak oglądałem pierwszy sezon, to autentycznie miałem wrażenie, że to jest kiczowato nagrane. Że aktor jeden z drugim śmieje się z tego, co tu się dzieje. Jak jakiś vlog na YouTube.
Po pewnym czasie zrozumiałem, że chodzi tutaj o to, że tak ma być, że to jest teoretycznie właśnie takie przełamywanie tej czwartej ściany i tak dalej, że o to chodzi twórcom, ale moim zdaniem ten zabieg właśnie tych dwóch postaci jest straszny.